Cześć, witam was w moim następnym filmie na tym kanale. A dzisiaj <clears throat> nie będę nic robić, tylko troszeczkę powiem, co chcę zrobić u siebie w domu i tutaj przy królikach, i tak głównie tam też przy kurach. Przez ten czas, kiedy będzie tyle wolnego od 1 maja do 9 maja, co chcę zrobić, bo niestety nie zrobiłem nic teraz w sobotę, nie było mi to dane. Czasu mało, a roboty tutaj dużo. No i tutaj w piątek tylko ogarnąłem, posprzątałem raz, dwa, trzy komory. Teraz sobie dołożyłem akurat tutaj wiednią słomy, bo połowę, albo nawet ponad połowę zjadły. Nie wiem, czy one to sobie tak wpieprzają, jak głupie, no ale dobra. To mi któryś tak kurczę. To tak kurde gryziesz, no ale dobra, to gryź sobie. Chcę na pewno. Trochę tak po kolei wszystko będę mówił, ale dobra. Na pewno chcę ogarnąć sobie 1 maja tutaj do końca wszystkie klatki posprzątać, ogarnąć cały środek, kurom posprzątać, tutaj ogarnąć. Szczerze, jakby też pieniądze by były, to bym sobie kupił białą farbę i tutaj to odmalował wszystko na nowo. Tak samo tutaj w środku też na nowo pomalować, nie farbą, tylko tym wapnem ściany. To tak troszeczkę ogarnąć, żeby to już lepiej wyglądało, bo no wygląda to trochę tak średnio niż tak jak tą klatkę zbudowałem. No i troszeczkę to fajnie było to odświeżyć. Ale to na pewno nie tego 1 maja, bo 1 maja też czasu dużo nie będzie, bo też muszę, też mam swoje życie. Ale tak. Ale w późniejszym czasie myślę, że na pewno to zrobię. Na pewno muszę sobie kupić zboże, bo no właśnie, już dużo go nie ma. Granulat muszę kupić. Muszę kupić znowu siano, bo została tylko ta jedna kostka, a kupiłem wtedy dwie. Muszę kupić siano. Dokończyć tą klatkę. Będzie dużo czasu, więc na pewno coś tam zrobię, a chciałbym ją całą zrobić. To na pewno to chcę sobie jeszcze też ogarnąć. Chciałbym kupić jeszcze jednego królika, samca do tej paniczki. Ona się urodziła 5 grudnia. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Zaraz miała 5 miesięcy. Tak więc jeszcze troszeczkę i dam ją do zakotu. Co nie, Lili? No. To muszę oddzielić Śnieżkę od młodych. Dlatego tą klatkę trzeba robić. I jeszcze jedno chcę coś zrobić, a za chwilkę tam przejdę. A zanim tam przejdę, to pokażę wam, o właśnie. Pokażę wam małe nutki. Już gniazdo jest takie, no, tylko taka dziura została. A one sobie już biegają po klatce. Dzisiaj mają 17 dni. Ładne są, duże.
Tak więc myślę, że tutaj im już posprzątam już też całkowicie. Tylko zostaje tam w tym rogu tam trochę tego gniazda, ala gniazda, bo tu tylko taka dziura została z tego. O, tutaj jak widzicie, tutaj samica wrywała to zabezpieczenie. Taki ten narożnik, to trzeba było to zrobić, uzupełnić to, bo akurat mam takie, kupiłem. No i trzeba to zrobić, zabezpieczyć z powrotem, żeby nie gryzły tych desek. No i dobra, tu w sumie opowiedziałem wszystko, co chcę zrobić i jeszcze przejdę na podwórko tam do kur. Ogólnie też po prawie 2 tygodniach takiej średniej pogody, gdzie było zimno, padał deszcz. Jeszcze na dobicie na samym końcu jeszcze były przymrozki po minus 2-3 stopnie. Jest w końcu ciepło. Jest dzisiaj 22 stopnie. Tutaj tak uważam, żeby kogut mnie nie zaatakował. Tutaj, no właśnie, dziadek mi kiedyś tam powiedział, żeby tutaj wykostkować całe te, można powiedzieć, takie ala pomieszczenie, tu gdzie są kury, bo tej kostki tam ogólnie tam, nie się, tam za beczką jest jej bardzo dużo. Tutaj kiedyś taki kwadracik wykostkowałem, no i żeby to zrobić sobie całe. Żeby to wykostkować całe, no i myślę, żeby to też się za to wziąć, bo w sumie będę miał dzień dni wolnego, tak więc myślę, że spoko by tutaj wyglądało. No i też oczywiście coś z tego by się nagrało, bo jest co nagrywać i teraz się za to bardziej wezmę za to nagrywanie też. Tą klatkę właśnie tu trzeba pomalować tą stronę, zeszlifować to wszystko do równa. Tutaj ten kant zakryć, żeby tego nie było widać, deską lub blachą. Mam taką blachę. Żeby tutaj też i to porobić. Te dziury. No. Tak więc no jest co robić. A co przy ogródku? Nie zmarzło mi nic. Coś tutaj rośnie. Czy coś, no. Marchewki rosną. Muszę tutaj to ogarnąć, podlać. I wszystko będzie fajno, fajno. No, dobra, to jeszcze wracam na chwilkę do środka, do królików. No i tak jak powiedziałem, i przez ten czas, ten wolny, no to myślę ogólnie nad daily, żeby przez 9 dni nagrywać codziennie filmy. Od 1 maja do 9, tak do 9 maja, żeby były codziennie filmy i codziennie to, co będę robił tutaj, bo jednak dzień w dzień coś będę robił. Trochę jednego dnia trochę mniej, drugiego dnia trochę więcej. No ale będę robił. I codziennie będę to nagrywał, montował i wrzucał. Tak więc myślę, że będzie spoko takie coś zrobić. 9 filmów w 9 dni.
I no, i tu chciałem powiedzieć, że tutaj te cztery samiczki, co są, ja sobie za chwilę jeszcze sprawdzę dokładnie, czy to są na pewno cztery samiczki i wystawię je na sprzedaż. No i tak też zaraz to uczynię. Tak więc ja kończę ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i moje plany. Więc oczekujcie tych filmów, tego daily. No i do kolejnego filmu trzymajcie się. No i cześć.